Księga Rodzaju, rozdział 27. A Izaak zestarzał się i zaćmiły się oczy jego, i widzieć nie mógł, i zawołał Ezawa, syna swego starszego, i rzekł mu: synu mój. On odpowiedział: oto jestem. A ojciec jemu: widzisz, rzekł, żem się zestarzał, a nie wiem dnia śmierci mojej. Weźmij broń twoją, sajdak i łuk, i wynijdź na pole, a gdy polując co ułowisz, uczyń mi z tego potrawę, jaką wiesz, że lubię, i przynieś, abym jadł, aby błogosławiła tobie dusza moja, nim umrę. Gdy to usłyszała Rebeka, on zaś odszedł na pole, aby rozkazaniu ojcowskiemu zadośćuczynić. Rzekła synowi swemu Jakubowi: słyszałam ojca twego, rozmawiającego z Ezawem, bratem twoim, i mówiącego mu: przynieś mi z łowu twego i uczyń potrawę, abym jadł i błogosławił ci przed Panem, pierwej niźli umrę. Teraz tedy, synu mój, przystań na radę moją, a idąc do trzody, przynieś mi dwoje koźląt co lepszych, abym z nich uczyniła potrawy ojcu twemu, których rad pożywa, a gdy mu przyniesiesz i naje się, aby ci błogosławił pierwej niźli umrze. Lecz on jej odpowiedział: wiesz, iż Ezaw, brat mój, jest człowiek kosmaty, a ja gładki. Jeśli się mnie dotknie ojciec mój i spostrzeże się, boję się, aby nie mniemał, żem chciał z niego szydzić i przywiodę na siebie przekleństwo zamiast błogosławieństwa. Na to mu matka, na mnie, rzecze: niech będzie to przekleństwo, synu mój, tylko posłuchaj głosu mego, a idź, przynieś, co rzekłam. Poszedł i przyniósł i dał matce. Zgotowała ona potrawy, jak wiedziała, że chciał ojciec jego. I oblokła go w szaty ezawowe bardzo dobre, które u siebie miała w domu, i skórki koźlęce obwinęła wkoło rąk i gołość szyi jego okryła. Dała też potrawę i chleb, którego była napiekła, oddała. On zaś wniósł to i rzekł: ojcze mój. A on odpowiedział: słyszę. Ktoś ty jest, synu mój? I rzekł Jakub: jam jest pierworodny twój, Ezaw, uczyniłem, jakoś mi rozkazał. Wstań, siądź i jedz z łowu mego, aby mi błogosławiła dusza twoja. Izaak znowu rzekł do syna swego: jakożeś tak rychło znaleźć mógł, synu mój. Odpowiedział: wola Boża była, że mi się prędko nagodziło, czegom chciał. I rzekł Izaak: przystąp tu, żebym się ciebie dotknął, synu mój, i zbadał, czyś ty jest syn mój Ezaw, czy też nie.
Przystąpił on do ojca, a Izaak pomacawszy go rzekł, głos wprawdzie głos Jakuba jest, ale ręce są ręce Ezawa. I nie poznał go, gdyż kosmate ręce podobieństwo starszego wyrażały. A tak błogosławiąc mu rzekł, tyżeś jest syn mój Ezaw. Odpowiedział, jam jest. A on, podaj mi, rzecze, potrawy z łowu twego, synu mój, aby ci błogosławiła dusza moja. Podał mu je tedy, a on jadł, podał mu też i wina, którego napiwszy się rzekł do niego, przystąpże do mnie i ucałuj mnie. Synu mój. Przystąpił i ucałował go. I zaraz skoro poczuł wonność szat jego, błogosławiąc mu rzekł, oto wonność syna mego jak wonność pola pełnego, któremu błogosławił Pan. Dajże ci Boże z rosy niebieskiej i z tłustości ziemi, obfitość zboża i wina. A niech ci służą narody i niech ci się kłaniają pokolenia, bądź panem braci twoich i niech się pochylają przed tobą synowie matki twojej. Kto by cię przeklinał, niech ten przeklęty będzie, a kto by cię błogosławił, niech będzie błogosławieństwa pełen. Ledwie Izaak skończył mówić i Jakub wyszedł od niego, przyszedł Ezaw i uważone z łowu potrawy przyniósł ojcu, mówiąc, wstań, ojcze mój, i jedz z łowu syna twego, aby mi błogosławiła dusza twoja. I rzekł mu Izaak, któżeś ty jest? Odpowiedział, jam jest syn twój pierworodny, Ezaw. Uląkł się Izaak trwogą wielką i niepomiernie zdziwiony rzekł, któż to tedy jest, który mi przedtem łów upolowany przyniósł i jadłem ze wszystkiego, pierwej niźliś ty przyszedł, i błogosławiłem mu, i będzie błogosławiony. Usłyszawszy Ezaw słowa ojcowskie, krzyknął głosem wielkim i ciężko strapiony rzekł, pobłogosław też i mnie, ojcze mój. Lecz on rzekł, przyszedł rodzony brat twój zdradliwie i wziął błogosławieństwo twoje. A on dodał, słusznie nazwano imię jego Jakub, podszedł mnie bowiem już oto drugi raz pierworodztwo moje przedtem wziął, a teraz powtórę podchwycił błogosławieństwo moje. I znowu do ojca rzecze, czy nie zostawiłeś i dla mnie błogosławieństwa? Odpowiedział Izaak, panem go twoim ustanowiłem i wszystkich braci jego poddałem mu w niewolę, zbożem i winem umocniłem go, a tobie po tym, synu mój, co jeszcze mogę uczynić? Na to mu Ezaw rzecze, czyli jedno tylko masz błogosławieństwo, ojcze. Mnie też proszę, abyś błogosławił. A gdy ikaniem wielkim płakał, wzruszony Izaak rzekł do niego, w tłustości ziemi i w rosie niebieskiej z wierzchu będzie błogosławieństwo twoje. Z miecza żyć będziesz, a będziesz służył bratu twemu, ale przyjdzie czas, kiedy zrzucisz i rozwiążesz jarzmo jego z szyi twojej.
Nienawidził tedy zawsze Ezaw Jakuba dla błogosławieństwa, którym mu błogosławił ojciec, i rzekł w sercu swoim: przyjdą dni żałoby po ojcu moim, i zabiję Jakuba, brata mego. Powiedziano to Rebece, a ona posławszy i wezwawszy Jakuba, syna swego, rzekła do niego: oto Ezaw, brat twój grozi, że cię zabije. Przeto teraz, synu mój, posłuchaj głosu mego, a wstawszy ucieknij do Labana, brata mego, do Haranu, i pomieszkasz z nim przez krótki czas, aż się uspokoi zapalczywość brata twego i ustanie rozgniewanie jego, i zapomni tego, coś mu uczynił. Potem poślę i sprowadzę cię tu stamtąd. Czemuż obydwu synów dnia jednego mam postradać? I rzekła Rebeka do Izaaka: ciężko mi żyć z powodu córek hetejskich, jeśli pojmie Jakub żonę z narodu tej ziemi, żyć nie chce.